Macie o kimś jakąś fałszywą wiedzę, niesprawdzoną informację, plotkę, coś, co nie jest prawdą. Być może ktoś wam coś powiedział, sami się dowiedzieliście, ale to nie jest prawdziwa informacja o kimś. Pojawia się w waszym życiu przepiękna istota, to jest królowa Akaszy, wasza dusza. Może to być osoba, kobieta w waszym życiu, która przyniesie wam prawdziwą wiadomość. Tutaj na tym zwoju, tutaj jest czysta prawda, więc te wasze informacje fałszywe zostaną bardzo szybko wyprostowane przez piękną istotę. A to wszystko zaowocuje podpisaniem umowy miłosnej. Więc tutaj chodziło o waszego wybranka lub wybrankę. Podpisujecie umowę miłosną, będą miłosne wyznania. Karta inicjacji mówi o nauce, o rozwoju, o tym, że w tym pięknym okresie, gdzie będziecie bardzo wysoko wibrować, będą płynąć do was różne umiejętności, zdolności, wiele rzeczy będzie wam się otwierać, ale odwrócona karta mówi o tym, że wasze umysły, te ziemskie, egoistyczne ja będą blokować, będą blokować te umiejętności, te zdolności, będą je wypierać. I to jest przyczyna wszelkich waszych problemów. Ego. Ta ego tożsamość, która istnieje tylko dla siebie, a inni mają ją podziwiać, ale karta jest odwrócona, więc wy się tego pozbywacie. Zaczynacie czuć sercem, nie umysłem. Przestajecie oceniać, zaczynacie odczuwać, dlatego wy będziecie automatycznie otwierać się na tę wiedzę, na te umiejętności. To wszystko sprawi, że rzeczywistość zacznie was otulać miłością, wspierać na każdym możliwym poziomie. Znika egoista, więc wszyscy chcą się do was przytulać. Serce piramidy, wy stajecie się architektami, architektami waszej rzeczywistości. Wy tworzycie, macie tutaj plany, tworzycie z wysokiego poziomu, z poziomu architektów. Popatrzcie na te złote stroje. Zarządzacie innymi, tworzycie jakieś wielkie przedsięwzięcie w tym życiu. Może to być wielki biznes, coś wielkiego, coś ważnego. Wy rządzicie, wy tworzycie. Popatrzcie, że tutaj są architekci, jest on i ona, pod spodem jest umowa miłosna, więc wy razem spotykacie się, by tworzyć to coś.
A to coś także związane jest z waszym domem. Popatrzcie, jest szczęśliwa rodzina, wiele miłości, ale nie tylko rodzina. Popatrzcie na tę piękną przestrzeń. To jest przestrzeń tylko dla was, że wy nie poświęcacie się tylko rodzinie, ale także macie przestrzeń na rozwój i pod spodem macie kartę właśnie związaną z waszym rozwojem. W przyszłości pojawia się zagrożenie, że ta umowa, to jest obalona Arka Przymierza, czyli zerwanie umowy, zerwanie kontraktu. Jest ryzyko w przyszłości, że ta umowa pomiędzy wami, ta umowa miłosna zostanie zerwana, ale to tylko wtedy, gdy uaktywni się znów w was ten ziemski ego, umysł, ta tożsamość, to małe ja, jak to się uaktywni, jak znów będziecie siebie podziwiać i żądać od innych, by was podziwiali, wtedy te umowy zostaną przerwane. Jeżeli będziecie trwać w życiu na poziomie serca, nie umysłu, wtedy tych zagrożeń nie będzie. Wtedy czeka was piękna rzeczywistość.